Siemanko towarzysze, z tej strony towarzysz Adamów i witam was w kolejnym już odcinku, nie pamiętam który ma Contraband Police. Dokładnie, no lecimy, dziewięćdziesiąt cztery procent gry za nami, także to już końcówka, może to dzisiaj będzie ostatni odcinek, tego nie wiem. Tak jak wam mówiłem, co prawda tam jest jeszcze takie, mm, taka opcja wyzwań, zobaczymy, może sobie to na którymś z live'ów zrobimy, ale na razie jeszcze przejdźmy sobie tą grę. Więc e, zaczynamy, zaczynamy, tu już wszystko gotowe. O, alarm mamy. Eta arożniki. Dobra, weź zaraz jakąś giwerę. Eta arożniki, co my tu mamy? Dobra, mamy naszą ulubioną z jednej strony. Niech oni sobie tam strzelają przez chwilę. Co my tutaj mamy? A czemu magazyn jest taki? A co, nie mamy... O co tu chodzi? A czemu nie ma większego magazynu? Nie, no co tu jest teraz grane? Przecież ja powinienem mieć maksymalny magazyn. Eta arożniki! Dobra, jeden dostał, drugi dostał w główkę. No gdzie oni są? Biegnie. Dawaj, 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 dawaj. Policka bydlok. Tam coś jest. Ale dostał centralnie w michę. Biegną następni. Ja tutaj oberwał. Ale obrywają jeszcze. Sami się wykańczają. Pięknie. Dobra, dobra. Momencik. Za kiblem. No przeładuj to. To ja nie mam, kurde. Co tu się dzieje? Dobra, spadamy. Spadamy. Policja bydlok. Pochyl się, ja muszę... No faktycznie my... W... Ja pierniczę. Ale żeśmy tutaj dali ciała. Do magazynu. My potrzebujemy magazynki, ale nie wiem, co się stało z moim magazynem, bo my przecież wszystko mieliśmy. Dobra, teraz lecimy. Tutaj tego zaraz główkę. No dawaj, przeładuj. Uuu, ten się sam wysadził.
Jeszcze magazynek nam się przyda. Dobra, ten dostał. O kurde! Padamy! Padaj, chłopie, bo nas zaraz zastrzelą. Dawaj, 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 dawaj. No pięknie, dobra. Tu jeszcze ile ich jest. Ocie, panie. Dużo ich tutaj. Dobra, tego załatwiłem. Ten jak mnie teraz... Za dużo ich tutaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Może tutaj coś tego przeszukamy pierw. Dawaj zwłoki, co masz ciekawego? Ale zły jestem, że nie wiem, gdzie jest nasza cała giwera. O, tu, tu, ty, ten dobrze. Ten oberwał. A ty tutaj, bydlok. Straciłem towarzysza. O, żeż ty, walą jak do kaczek. Tego zajdę od tyłu. Siema. Dobra, za, za skip się schować. Dostał. No i granat. Ole by mnie teraz. Zobaczcie, cały posterunek. Ja muszę ich tutaj ostrzec, chłopaków. Dawaj, dawaj, bo mnie szatkują. Dobrze, że jestem w miarę wytrzymały. Ilu ich tutaj? Ja pierniczę. Panowie, musimy odeprzeć ten atak. O kurde. Już mnie tu nie ma, już nic nie widzę. <laughs> Kompletnie nic nie widzę. Walę do swoich. Tutaj weźmiemy tego sobie na razie na radar. Dobra. Dostał. Pach, pach, pach. Kurde, tu jeszcze walisz. No traf go w czoło. Widzę jego. Chodź tutaj, chodź, cwaniaku. Masz. Diabeł, jak tu ich z bliska. Tu jeszcze jest jeden gnida. Proszę bardzo. Proszę, poczekaj, kto pierwszy przeładuje? O, unik zrobił. Jeszcze żyje. Piękne. Ale tu była akcja. Ale była akcja.
Posterunek obronionych, pokonanych pięćdziesięciu czterech napastników. Świetna robota. No świetna robota, ale ja muszę szybko zobaczyć, co tutaj się wydarzyło, że my mamy magazyn pusty, nie? I dlaczego jest tylko... No niby to jest ten największy magazyn, ale on powinien być podzielony na trzy. Pokażcie mi budynki. No przecież dokładnie. Trzeci poziom magazynu. A tutaj jest jakieś bajna luki, bym powiedział. Gdzie jest mój cały sprzęt, ja się pytam. No, to jest pojazd. To jest to, co mamy przy mnie. I, i dlaczego tutaj jest tylko jedna ta? Gdzie są te wszystkie moje giwery? No, to jest jakaś... jakiś bug.
Solek.
Więzienie duże. Wszystko się zgadza, no ale to z tego jak kurde, no zobaczcie. To możemy tutaj. Cały, cały sprzęt, te moje karabiny. Nie, tu mamy, dobra, mamy strzelbę. Strzelbę mamy, no to całe szczęście, że mamy strzelbę, ale to mi się nie podoba, to nie powinno tak być. No dobra. Czas na pierwszy dzień w pracy, nie? O, chlali na służbie. Dziadygi. A nie, dobra, to jest noc. Tu jeszcze nikogo nie ma, to my powinniśmy odpocząć. Cześć, siema, sznolek, sznolek. No dobra, to idziemy odpocząć, może jak odpoczniemy. Obudzili nas. Ale dlaczego to, to kurde... No pewnie. U, mamy coś tutaj. List. Dowódco, źle postąpiłeś, odmawiając mi wczoraj wjazdu do kraju. Moja żona w ciężkim stanie trafiła do szpitala i nie ma tam nikogo bliskiego, kto mógłby ją wesprzeć. Nie odpuszczę ci tego. Możesz się już pożegnać z pracą w policji. Mam wysoko postawionych przyjaciół, którzy chętnie mi w tym pomogą. Pozdrawiam, Andrzej Wysocki. No widzisz, Andrzej, no sorry. Gazeta. Aha, no to pożar, to żeśmy ostatnio czytali, tak. Zamach w parlamencie. No to idziemy na kolejny dzionek. To my tu mamy wybite szyby dwie i fałszywy paszport. I nie wpuszczamy do kraju Akaristan poniżej trzydziestego roku życia. Także lecimy z kolejnym odcineczkiem, ale nie, jeszcze właśnie, jeszcze mieliśmy ten magazyn zobaczyć. Co tutaj, czemu to tak się porobiło, co?
No i dupa. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Jeszcze raz zobaczymy na kompie. Budynki. Magazyn. Mam na najwyższe. Hmm. No dobra, no to wracamy do roboty, no.
Atajcie.
Atajcie, atajcie, już widzę, że... Pokaż, co, co ty jesteś za koleżka, no?
Atmaturo.
Atmaturo. Czy to jesteś ty? Tak, to jesteś ty. Imię zgadza się. Tutaj imię... Uuu, już się nie zgadza. Tutaj osiem sześć O T E trzy K cztery. Tu się pięknie wszystko zgadza. Czy takie słońce? Akaristańczyk. Akaristańczyk, ile ty masz lat? czterdzieści dziewięć, dobra. I co my jeszcze chcieliśmy sprawdzić? Akaristan. Czy jest to takie słońce? No jest, no tu się pozostaje, wszystko resztę zgadza. Ja jeszcze sobie szybko się cofnę i do ilu lat to miało być? Aha, poniżej trzydziestego. No to ty masz farta, tak? Jaką ty furą przyjechałeś? Zagar pięćdziesiąt trzy, to jest Zagar pięćdziesiąt trzy. Ile waży? trzy dziewięćset, no to to się mieści, ale tu już widzę, koleżko, masz przebitą oponę. Niestety. Nie masz lusterka. O, masz już wybitą szybę też widzę. Wybita szyba, brak lusterka. Co ty, takim rzęchem do nas chciałeś przyjechać? Misiu kolorowy. O, tu wybrakowana karoseria. No bardzo nieładnie, no z takim stanem technicznym. O, W, jeden, cztery, osiem, sześć i Y. O, numer rejestracyjny też się nie zgadza. Numer rejestracyjny się nie zgadza. Tutaj brak drugiego lusterka. Chłopie. Tu oponkę masz. Pokaż teraz, co ty tutaj wozisz. Dobra, musimy to szybko wyjąć, bo wszystkiego inaczej nie zeskanuję. Dobra, wyciągnięte. Jeszcze sprawdzę, kto tutaj miał być.
Kalosza atmaszajać?
Fałszywy paszport, tak? A co my jak na razie mamy? Wybite dwie szyby, a on miał wybitą jedną szybę. Okej, no ale prześwietlimy to na wszelki wypadek. To wiecie, jak to jest, nie? Jak się ma włączony latarkę U V, to to tak nie przeszkadza, a może nam bardzo pomóc. Czy się ładunek twój zgadza? Tak, trzy snopy siana i dziewięć skrzynek... Nie, inaczej. Trzy skrzynki jabłek. Aha, dobrze, no i dziewięć snopów siana. Dobra, to tu się zgadza. Pakuj go.
Ada. At Maduro.
At Maduro. At Maduro.
Ty nie miałeś chyba fałszywego paszportu, o ile się nie mylę. Ja jeszcze to na pewno sprawdzę szybko. E, na czym ty odpadłeś? Numer rejestracyjny, imię i nazwisko. Imię i nazwisko. No właśnie, to może być jakiś fałszywy. Tylko na czym polega fałszywy fałszywy paszport, nie? Czy ty, czy, czy na imię się nie, że się nie zgadza, czy... No to ja tak szybko go obskoczę. Wydaje mi się, że na spokoju. A myślałem, że tutaj, ale tutaj nic nie masz. Tutaj, jak mówiłem, wybita szyba. No, udało ci się, dobra, znaczy się udało ci się. No nie wiedziesz, koleżko, ale... To nara. To nara. Ciach, odricony. No manaro, manaro, no, no nie kręć gitaro. Dawajcie następnego, towarzysze. Odpalaj furę i mykaj.
Atajcie.
A tajcie.
Ili od Sabik Saraszta?
Macie już zbitą szybę. Perfekcyjna kontrola była, no i super. No to jesteś ty. Czy ty się nazywasz Lew? Lew Zima, Lew Zima, Lew Zima. Dwie beczki z piwem. Y dwa W O H cztery P dwa, tu się zgadza. Lipiec osiem jeden, listopad osiem jeden, tu się wszystko pięknie zgadza. Wiralem przyjechałeś. Zważymy go. tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt się zgadza. Ile masz tych beczek piwa? Dwie? No to również się wszystko zgadza. Numer rejestracyjny K J N pięć cztery jeden pięć W H. Tu się zgadza. Jedna wybita szyba to na pewno. Wybita szyba. Ale z wybitą szybą to, to jeszcze widzisz, kolego, można wjechać do nas. O, druga wybita szyba. A miał mieć dwie wybite szyby, pamiętacie, nie? Więc będzie trzepanko mimo wszystko. Be Aha, kontrabanda. Hehe. No to wysiadaj.
O, barotowa.
O, baraszko, baraszko. Ty mnie tu chciałeś, kurde, zrobić bambuko. Co to, jakie spojrzenie miał, widzieliście? Normalnie.
Barasz to oszipka!
Barasz to oszybka i aresztowajta.
Вернуй.
Teraz szybko przeszukać jego furę dokładnie. Tutaj nic nie ma. Pierw z zewnątrz, nie? Bo tam widzieliśmy. O, tutaj jest. Dobra. Łomik.
Co, nie łomem? To czym? No ale to jest w kole czy w czym? Nie, to nie tym. Pistolet to na pewno nie. A może to jednak tutaj? A ja! Okej, to oni to tak bez sensu trochę zrobili. A ja tam łomem nawalałem. Tu zderzaczek czysty. Zaraz zobaczymy silnik. O, tutaj jeszcze. Papieroski, tak? Kolega papieroski. Tu zderzaczek jest czysty. Okej, to wejdźmy teraz do auta. Przeszukajmy sobie. Czy ono tutaj... Aha, patrz, tutaj nie ma tym. Tu jest, widzę, kontrabanda. Dobra. Dobra, pięknie, szlugi. Tu nic nie miał pochowane. Wyjmijmy to. Rozładuj. Tu za siedzeniem czasami może coś być. Ale nie ma, to jeszcze tylko zerknijmy, jak wygląda tutaj. O, tu leżą fajurki, tak delikatnie schowane, czerwone. Tu nic nie ma. Jeszcze pójdziemy z drugiej strony. O, cipka. Papieroski, gdzie jeszcze się ukryłyście papieroski? Papieroski, papieroski. No nie, dobra, to tutaj nic nie ma. Teraz sprawdźmy te dwie beczki, co zostawił. I powinno być... Ale aha. No i tutaj właśnie ułomek by nam się przydał. No niestety... A nie, to nie ułomek ten, no co, siekiera. No, wykończyłem siekierkę, więc lecimy do magazynu.
Atajcie.
Atajcie, atajcie. Pierw mnie oszukaliście, no to... Dobra. To co my tu jeszcze mamy? Mamy siekierę? No mamy, mamy dwie siekiery, także siekiera, motyka, piłka. Tylko nie wiem czemu. No sprzątaj, okradli nas z magazynu z pojemności. No dobra, dobra. Siekiereczkę. No to ciach. Ciach, ciach. Pięknie, papieroski. No i tu oczywiście rachu, ciachu i po strachu. Kolejne fajurki zleciały, no i elegancko. Szefie, oczyść teren.
Haros towarzysz.
I wpuszczamy następnego.
dwieście, czyli perfekcyjna. To mi się podoba. Pociągnij za dźwignię. Pójdź następnego chama. I to nam tu został tylko z fałszywym paszportem. No właśnie, paspartu.
Snego dajnara.
Smego dajnara.
Arosko propszamana, atmatur.
Od maturo.
Eto chytka. Zamo spatne chytraki atałów na ziemi prawicy.
Chytraki.
Opna oni budu żwatko wiszać.
No to jesteś ty. Imię się zgadza. Tu się zgadza. Elis Mikha. Ilow tu się zgadza. L X S. Sprawdzimy sobie to. Tu się zgadza. Akaristan. A my skąd mieliśmy? Nie, nie chyba z Akaristanu. Czy z, tak, z Akaristanu. Poniżej trzydziestego roku życia. Ile ty masz, chłopie, lat? No, łapiesz się. Akaristan ma taką gwiazdę? Chyba ma. Akaristan, tak, ma. Dobra, no to tu się wszystko zgadza. Jeszcze powiedz mi datę. szóstego września osiem jeden zgadza się. Grudzień osiem jeden również się zgadza. Masz mieć, kurczę, um, beczki z... A, jeszcze jaką furą ty jesteś? Azar V. No to jest Azar V. dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt. Ja sprawdzę jeszcze tylko, ale to powinien być Azar V, wiecie? Jo, to jest Azar V. Jak temu Azar V ma jeszcze A N H cztery dziewięć cztery trzy Q O. Tu się wszystko zgadza, lustereczka ma, no kurczę, perfekcyjny to jest jakiś w ogóle tutaj kolega.
Ropsia spano amane meno aćmiru.
Nie no, co ty robisz? Sorry, sorry. Sorry, sorry. Lustereczka, wszystko się pięknie zgadza, chłopie. Zgadzać się jeszcze list przewodowy cztery i jeden? No dokładnie, stary, no jesteś czysty jak łza. Ponarzekałeś, potegowałeś i teraz wjeżdżasz.
Rado tuksaju amanu, atomaciecia.
Rada Tuksaju, tobie też. No i dwieście.
Snego dajnara.
Nego dajnara zawyt to jest. Dawaj dokumentaje.
Ropsa rado. Wszem bude to porядка.
Ej, no to pokaż ty, brodacz, czy to jesteś ty? No brodacz to jesteś ty. Imię się zgadza. Tutaj też Matej Lagunow zgadza się. sześć dziewięć Z trzy cztery tu się zgadza. Sierpień osiem jeden, czerwiec czternasty, czyli ma do dzisiaj. No to się zgadza, nie? No jeszcze sprawdzę, czy to też zaliczają, ale powinni, dokładnie.
Akaristan, u dziewiętnaście lat, czyli już regulacje wjazdowe niestety, kolego, nie pozwolą ci do nas wjechać. Poza tym ty nie przyjechałeś za... A nie, dobrze, zawet, sprawdźmy, ile waży ten twój zawet dzisiaj. tysiąc siedemset, no przekroczyłeś wagę, kolego. Wagę. No i co my tutaj mamy? Sprawdźmy pierw, czy są szyby niepowybijane. Ja wolę sprawdzać, wam powiem, te szyby właśnie na... bez... O, widzicie? Lepiej widać, no bez latarki, bo jak zapalę latarkę, o, to nie widać, że jest zbita, nie? A jak nie mam, no właśnie przed chwilą to było, o, tak jak teraz, to lepiej widać, tak, że jest zbita. Więc my sobie zaraz mm, wybite szyby zaznaczymy sztuk jeden. Jak na razie. No dobra. Teraz możemy dalej przejść. Lustereczko masz tutaj, ile masz tych toreb, kolego? Tu masz trzy. Tutaj masz, jeszcze zobaczę, czy... Ale masz brudne auto, misiu. Misiu kolorowy, no. Oponeczka jest, lustereczko jest, o, zbita lampa. E, gdzie to jest zniszczone światło masz, chłopie? A, i zderzaka też nie masz. No dokładnie, brak zderzaka jednego. Chłopie. Co ty chciałeś mnie na takie kurde szlify wziąć? No dobra, no reszta się zgadza. Pokaż, ile tych bagaży powinieneś mieć. Sześć, a ja miałem ile do tej pory? No sześć, no to czyli jest git, jest pięknie. Więc oddaję ci szerokości, ale jednak z powrotem.
Wać odda.
No wacio, no wacio, że, że no z dziewiętnaście lat, co prawda wyglądasz na trzydzieści dziewięć, ale no. O, dalej, dalej, bo już widzisz, Mikrus podjechał. Fałszywy dokument, paszport.
Snego dajnara.
Co to jest koszt dzienny? Już się przestraszyłem. O, sto sześćdziesiąt.
At maturo.
Coś tutaj, kurde, żeśmy nie odkryli. Pokaż ostatnie. Wybite szyby miał jednak dwie. No to ja już nie wiem, którą żeśmy przeoczyli. Myślałem, że nie, że nie przeoczyłem żadnej. No dobra, kolego, a ty pokaż wąsa. Ty, no ma wąsa. O, imię się nie zgadza. <clears throat> Uuu, chłopie, ty się, u ciebie się tu nic nie zgadza. Jedyne to, że jesteś z Akaristanu i masz dwadzieścia pięć lat, więc regulacje wjazdowe nie pozwolą ci wjechać. Ale to ja muszę cię przeszukać w takim razie, czy ty tutaj, no niestety, czegoś bardziej, jakieś kontrabandaje.
No niestety, kurde, nie wiem do końca właśnie o co chodzi z tym fałszywym paszportem, co dokładnie mają na myśli. Ale dobra. Pokaż, czy ty w ogóle masz w dokumentach, że zagar. No to nie ta fura, chłopie. Typ pojazdu się nie zgadza. Waga się zgadza. Lusterko masz F T F osiem dziewięć cztery osiem T K. No numer rejestracyjny mi się zgadza. No okej, no poza tym ja tutaj większych jakichś rzeczy nie widzę. No szybkę masz opuszczoną. Z daleka to lepiej wygląda z tymi szybami. Okej. Dobra, no muszę cię niestety zawrócić.
Nie ta.
No nie ta, nie ta. A co to już wszyscy? Chyba wszyscy na dzisiaj. Zobaczymy, czy będzie perfekcyjna, czy coś nam umknęło. Bye bye. Zmiana jaj. sto sześćdziesiąt to nie była perfekcyjna. Co on miał? Data ważności na karcie obywatela się nie zgadzała.
Это все мать денная.
To już chyba wszystko na dziś. No fajnie, że wszystko na dziś, dokładnie. Zobaczmy sobie jeszcze raz ten magazyn. No trochę mnie to zmartwiło, wam powiem, no bo powinien... Nie wiem, co tu się odwaliło. No nic, no zostaliśmy, mamy tu trochę kontrabandy i teraz... Chyba że to się dopiero pokazuje. No ale nie, nie, bo my wtedy, pamiętam, mogliśmy. Teraz to będzie bez sensu w sumie, no ale cóż, ilu mamy więźniów? Zobaczmy sobie. W ogóle się światło nie pali, co jest, ty gościu? No. Ja muszę ich widzieć. Raz, dwa, trzech tylko. No to nie, to nie będziemy tutaj szaleć. Mm, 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 mm. No ten magazyn mnie wkurzył, powiem wam szczerze. Nie wiem, czemu to się tak zrobiło. Bez sensu. No dobra, także mam nadzieję, że kolejny odcinek z Contraband Police wam się podobał. Trochę postrzelaliśmy, trochę samochodów posprawdzaliśmy, no i pomalutku, pomalutku, tak jak mówię, no zbliżamy się do końca no tej fajnej gry, bo ja się tam dobrze bawię. Także jak chcecie, to możecie oczywiście zostawić tą łapeczkę w górę. Subik również mile widziany, a ja już się z wami żegnam z łomem w ręku. Nie z łomem, tylko łomem w ręku.
Tego dajnara.
O, dzień dobry, no ja idę akurat w kimę, także subik, łapeczka i widzimy się już w następnym odcinku. To tyle ode mnie, trzymajcie się, cześć!